Cześć kochani, tu Ola Żelazo, nasz kurs dla opornych trwa w najlepsze i bardzo się cieszę, że się spotykamy na kolejnej lekcji. Mam nadzieję, że się Wam spodoba, a powinno, tylko przygotujcie na dzisiaj krzesło, bo to będzie nasz super pomocnik do ćwiczeń na wzmacnianie, na rozciąganie, na super, na dobre nastrojenie się. Kochani, chciałam Wam przypomnieć o tym, żebyście zasubskrybowali mój kanał na YouTube, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Tam jest też taki dzwoneczek, więc jak go naciśniecie, to nie ominie Was żaden nowy film, a jest ich naprawdę dużo. I nie chcę, żeby coś Was ominęło, że później powiecie, ale ja tego nie wiedziałam, nie wiedziałem. To tak będziecie wszystko wiedzieć. I jeszcze oprócz YouTube'a zachęcam Was do tego, żebyście obserwowali mnie na Instagramie, bo tam jest full motywacji, codziennie nowe posty, codziennie dużo takich słów, dzięki którym ruszymy się, po prostu, bo o to w tym wszystkim chodzi. To teraz zabieramy krzesła i chodźcie, kurs dla opornych trwa. Mua! No to na początek proponuję, żebyśmy się wszyscy oswoili z tą naszą bestią, naszą dzisiejszą siłownią, którą będzie nasze krzesło. To ja tak sobie żartuję, bo to krzesło dzisiaj naprawdę zrobi dużo fajnej roboty i tak, żeby się przyzwyczaić, przejdźmy tak wokół krzesła z takim wystawieniem nóg do przodu, z wyciągnięciem palców, z wyprostowaną sylwetką, tak wiecie, patrząc na to krzesło, wydłużając się, uśmiechając i bach, i druga strona. I właśnie krzesło będzie nam pomagało w utrzymaniu takiej równowagi przy naszych wszystkich ćwiczeniach, które dzisiaj przed nami, a będzie się działo. I wystaw nogę mocno do przodu i palce naciągnięte. Dobra, no to co? Ruszamy? Zaczynamy. Jesteśmy przed siedziskiem i na rozgrzewkę stąpamy sobie palcem o siedzisko. Unosimy to, wiecie, to nas yy, zmusza do tego, żeby unieść wysoko kolano, żeby zaangażować nasze brzuchy. Będą płaskie, będą mocne, hop. A my się będziemy dzisiaj świetnie bawić. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości, chyba nikt. A jak ktoś nie wierzy, to poczekajcie, poczekajcie. Zaczyna się dziać. I osiem, siedem, takie piknięcie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stajemy tyłem do krzesła i teraz tak jak chcielibyśmy usiąść, ale my nie siadamy, tylko tak muskamy pośladkami, udami za siedzisko i wstajemy. Rozgrzewamy się. Plecy wyprostowane. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jak nam się, wiecie, zdarzy usiąść, no to wtedy musimy więcej siły dodać, żeby wstać z tego krzesła, więc też może być, ale chcę, żeby to na razie była taka dynamika. Sześć, pięć, cztery, super, trzy, Dwa, jeden. Ok, stajemy jeszcze przodem do krzesła. Lewa noga na siedzisko, tak się mocno, solidnie podpieramy. Z wdechem wyciągamy boki, wyciągamy ramiona, wyciągamy boki tułowia i z wydechem skręcamy się w lewo, zahaczając prawą dłoń o zewnętrzne kolano, natomiast drugą dłoń ustawiamy na kości krzyżowej, żeby ją pokazywać ruch, że ona ma opadać, a my tutaj odpychając się od dłoni mocny skręt w kręgosłupie wykonujemy. Fajnie nam? No dobra, to chodźmy dalej. Wyciągnij ramiona do boku. Spójrz na dłoń z tyłu. Przyjemności, przyjemności. Wróć ramionami do góry. Opuszczamy ręce i to samo na drugą stronę. Prawa noga na siedzisko. Wiem, straciliśmy dynamikę. No to bach, bach. Jeszcze troszkę. Chcę, żeby to był taki fajny trening, żeby to była nasza fajna lekcja kursu dla opornych. Ma być lekka zadyszka. O, ja nawet sobie tutaj krzesło kopię. Trzy i dwa i jeden i prawa noga zostaje na siedzisku. Z wdechem unosimy ramiona wysoko, wysoko, wyciągamy się, skręcamy się do boku, zahaczając dłoń o zewnętrzne kolano. Drugą ustawiamy na kości krzyżowej, dociskamy kość krzyżową. Z wdechem rośniemy do góry, z wydechem jeszcze mocniej się skręcamy. Możemy zostać w tej pozycji przyjemnego skrętu, ale możemy też wyprostować ramiona, spojrzeć za, na dłoń za nami i chwilkę wytrwać w takim przyjemnym skręcie kręgosłupa. Ramiona rozpostarte, wydech, wydech, wdech, wydech. Z wdechem unieś ramiona do góry, z wydechem opuszczamy ręce, znosimy nogę i osiem przysiadów, ale takich tylko muśnięć. I sześć, pięć, cztery, super, trzy i dwa i jeden. Im niższe mamy krzesło, tym fajniej pracują nogi i pośladki. Więc nie bójmy się taborecików malutkich. Powyciągamy kręgosłup. Ustawcie krzesło tak, żeby mieć za sobą trochę miejsca. Podeprzyj dłonie albo na oparciu, albo tutaj na siedzisku, gdzie nam będzie wygodnie, w zależności od tego, jakie mamy krzesło. W każdym razie mi zależy na tym, żeby wyciągać kręgosłup w takim opadzie, właśnie w takim podparciu dłoni, co nam ładnie ułoży łopatki, wyciągnie plecy. Chcę, żeby głowa była między ramionami, żeby szyja nie była napięta, żeby pępek był podciągnięty pod kręgosłup. I teraz mocno oprzyj dłonie i postaraj się tak zapaść między swoimi ramionami, żeby plecy w odcinku piersiowym były wklęsłe. Podciągnij pępek do kręgosłupa. Teraz połączymy ze sobą stopy.
I cały czas będąc w tej pozycji uniesiemy prawą nogę i wystawimy ją do tyłu. Tak, żeby noga była w przedłużeniu kręgosłupa, palce flex skierowane na nas i mocno ta noga, ta stopa nas wydłuża. Długi bok tułowia, mocny pośladek, wiem co się dzieje. Jeszcze chwilę utrzymaj w takim wydłużeniu i zacznij teraz zginać nogę. Wdech, pięta do pośladka i wydech, wyprost. Wdech i wydech. I pracujemy teraz tylną stroną uda. No, łapiemy balans, ale właśnie to krzesło nasze wspaniałe pomaga nam, bo wyobraźcie sobie, że my to ćwiczenie robimy bez krzesła. No, to będziemy inaczej teraz patrzeć na krzesełko. Wyciągnij nogę, opuść. Troszeczkę się rozluźnimy, zegnij kolana, jedno, drugie, jedno, drugie i robimy to samo na drugą stronę, czyli lewa noga do tyłu. Czy ja o coś tam zawadzę? Nie, chyba jest luz. Stopa flex, opuść lewe biodro tak, żeby biodra były symetryczne. Noga przedłuża nam tułów, jest na wysokości biodra. My się odpychamy od dłoni po to, żeby właśnie były fajnie ułożone łopatki. Wyciągamy się, wydłużamy i zaczynamy zginać nogę, pięta do pośladka. Wdech i wydech, wdech i wydech. Super. Jeszcze chwila, nie zadzierajcie głowy, niech szyja będzie bezpieczna. I trzy, dwa, jeden. Wyciągnij jeszcze raz nogę, opuść. Pomaszerujemy. Raz, dwa, raz, dwa. Opuść ręce i z wydechem rolującym ruchem na delikatnie zgiętych nogach przechodzimy do stania i bierzemy nasze krzesełko znowu, bo dobrze nam z nim, prawda? Chwytamy jedną ręką z boku, żeby mieć fajną równowagę, ręka na biodrze i zaczniemy szorować stopą po wewnętrznej łydce. Góra, unosimy kolano, biodra są stabilne, nieruchome, tułów wyprostowany. Teraz wszyscy czujemy się jak mistrzynie, mistrzowie baletu. Okej, dużo gracji. Do przodu, teraz otwieramy kolano, zamykamy i opuszczamy. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, stopa, point. Kolano wysoko, na zewnątrz, wróć i na dół. Jak się macie? Jak mistrzowie baletu, prawda? I tak właśnie ma być. Do boku, hop i opuść. Chwilkę pomaszerujemy, jeszcze unosząc wysoko pięty.
Tak. I teraz tak. Staniemy w V pilatesowym, tak żeby między wewnętrznymi krawędziami był mniej więcej kąt prosty i zaczniemy uginać kolana, schodząc biodrami nisko, ale nie pochylając się ani do przodu, ani do tyłu i bach, i bach. I cały czas stopy są doklejone do maty, pięty połączone i niziutko. Nisko, wysoko. Wdech i wydech. Tak, super. Wdech i wydech. I jeszcze sześć. Plecy wyprostowane, klatka uwypuklona, kolana na zewnątrz. Trzy i dwa i jeden. Super. Połącz teraz stopy, palce na siebie i zaczniemy odwodzić prostą nogę do boku. I tutaj też staramy się nie trzymać ciężaru ciała na krześle. Krzesło ma nam tylko pomagać w utrzymaniu równowagi, a my odwodzimy nogę, balansując na nodze postawnej. Mhm. Oczywiście my możemy sobie w czasie ćwiczeń krzesło puścić, żeby zobaczyć, jak to z naszą równowagą. O, z moją jest tak, że ja na przykład wolę się tego krzesła teraz trzymać. Trzy i dwa i jeden. Ok. Przekładamy krzesło na drugą stronę, ta, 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 żeby zrobić to samo na drugą nogę. Jesteście gotowi? Widzę i czuję, że tak. Stajemy, opieramy się, stopy skierowane do przodu i na razie ślizgamy palcem po łydce, unosząc wysoko kolano. Wydech. Tak jest. Wydech. Brzuch napina się, brzuch stabilizuje naszą postawę i tutaj też krzesło nie służy nam po to, żebyśmy opierali ciężar, tylko żeby taki podpór, żeby dawał nam taką stabilizację i gwarancję tego, że będziemy w pionie. Góra, otwórz, przód i dół. Góra, otwórz kolano, przód i dół. I jeszcze chwila. Bardzo fajne ćwiczenie na otwarcie biodra. No tutaj też fajnie pracują nasze nogi, pośladki. Wszystko to, co lubimy najbardziej. Jeszcze dwa powtórzenia. Unieś kolano, otwórz, zamknij, opuść, bach, bach, bach i bach. Staniemy teraz w V pilatesowym, tak mniej więcej, żeby były kąty proste i schodzimy dół i góra. Nie pochylamy się. Tułów wyprostowany, kolana kierujemy na zewnątrz, pięty doklejone do siebie i plie. Bach. Jeszcze chwila.
Super. Cztery. Wydech. Jak się podnosimy, to napinamy uda, napinamy pośladki. Dwa i jeden. Połącz stopy, palce przed siebie i wznosy nogi do boku. Z takim wyciągnięciem nogi, z takim napięciem palców, palce point. Klatka uwypuklona. I zobaczymy, czy uda nam się robić ten ruch bez trzymania krzesła. Jeśli nie, to łapiemy, a jeśli tak, to krzesło dzisiaj nam pomaga i w ogóle się nie obawiamy, żeby używać pomocy. Trzy i dwa i jeden. Superancko, wow. Troszkę rozluźnimy, bach, bach, bach. I staniemy teraz przodem do krzesła w takim szerszym rozkroku. Palce skierowane na zewnątrz, kolana też. I trzymając się krzesła, mając sylwetkę wyprostowaną, schodzimy biodrami nisko. Wdech nisko, tak żeby kolana były rozpostarte i podnosimy się. Wdech i wydech. Tak jest! Wow! Tutaj jest moc. Mhm. Oczywiście schodzimy tak nisko, na ile pozwala nam dzisiaj nasze ciało. Robimy taki rozkrok, na ile pozwalają nam pachwiny i my to wszystko będziemy poprawiać. Z każdym wejściem na matę my się usprawniamy, nasza forma się polepsza, nasze chęci stają się większe. Ja wiem, że tak będzie z Wami, bo tak jest z Wami. Jeszcze trzy i dwa, jeden. Zostań nisko, trzymaj się krzesła i teraz zacznij odrywać piętę od maty i robimy wspięcie na palce jednej nogi, drugiej, jednej, drugiej, osiem, siedem, sześć, jeszcze pięć, wiem, nogi, trzy, dwa, jeden. Zostaw teraz jeszcze biodra nisko i spróbuj unieść obie pięty. Wydech. To jest już trudne, tak. Ale jakże pięknie pracuje nasza stopa. Wzmacniamy mięśnie stóp. To, co walczymy na każdym naszym spotkaniu. Trzy, dwa, jeden. Zostaw pięty uniesione. Opuść biodra, chwilkę utrzymaj tę piękną baletową postawę. I z wydechem wyprostuj nogi, opuść pięty, łączymy nogi, palce, pięty, palce, pięty, strzepujemy. Popracowały trochę. No, dobra, o to właśnie chodzi. Cały czas zostajemy przy krześle, e, o, skierowani tyłem. I teraz będę chciała, żebyśmy odwodzili nogę do tyłu, żeby tutaj popracował ładnie nasz pośladek.
Odstawiamy nogę i takie delikatne uniesienie. Takie, żeby nie naprężać odcinka lędźwiowego, ale żeby czuć, jak się napręża pośladek, jak on pracuje w tym ćwiczeniu. Jeszcze chwila. Chcę, żeby pośladek spłonął. To musimy zrobić trochę tych powtórzeń. Noga wyprostowana. Cztery, trzy, dwa. Zostaw na górze. Utrzymaj w spięciu. Spróbuj może puścić krzesło, ręce, przenieść ramiona do góry. Łapiemy balans tyle, ile możemy. Opuszczamy, opuszczamy nogę. Bach, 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 bach. I robimy to samo na drugą stronę. To ja przeniosę krzesło, żeby było lepiej widać. Podpieramy się o krzesło, noga do tyłu, palce point i wznos. Wznos. Mhm. Nieduży ruch, ale jakże angażujący właśnie nasze pośladki. Okej, no to jeszcze troszeczkę. Góra, góra. Jeszcze troszkę. Osiem, siedem, sześć, tułów nieruchomy, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zostaw nogę uniesioną. Teraz próbujemy puścić jedną rękę, drugą rękę. Balansujemy. Aj, dobrze nam przyjemnie. I opuszczamy pomału obie dłonie, opuszczamy stopę. Jo, fajnie. Okej, to co, krzesło nam się jeszcze do czegoś przyda? Do takiego rozluźnienia bioder. Zobaczcie, przenosimy nogę nad siedziskiem. Jedna i druga. Takie krążenia biodra właśnie nad krzesłem, które jakby pokazuje nam ruch. Gdzie ta noga ma pójść? W jedną stronę i w drugą. I teraz zmiana kierunku do wewnątrz i bach. I do wewnątrz, i do wewnątrz, i do wewnątrz. I jeśli jest moc, to możemy, tylko uwaga, ostrożnie, ten kto może, górą przenieść nogę, górą, nad całym krzesłem, górą i górą. Super. Dwa i jeden i próbujemy do wewnątrz. Wow, wow. Do wewnątrz, kółeczko. Super.
No, biodra to lubią. Fajnie się rozciągamy, wzmacniamy. Dwa i jeden. I od razu stajemy tyłem do krzesła i nasze przysiady, muskanie, muskanie pośladkami o siedzisko. Tak, żeby pracowały nogi, żeby pracowały uda. Osiem, siedem, sześć. Ajajaj, po tym, po tej lekcji nasze nogi, nasze pośladki, nasza gracja, to będziemy zupełnie inni my. Lepsi, piękniejsi, smuklejsi, sprawniejsi. I uwaga, zostajemy w siedzeniu. Siadamy sobie wygodnie na naszym krzesełku, ale wiecie, nie siadamy, nie robimy takiego e, klapśnięcia, że plecy są już zapadnięte. Plecy są cały czas wyprostowane. My się windujemy od guzów kulszowych, ręce na biodra i zaczynamy unosić kolana. Pobiegnijmy sobie trochę w pozycji siedzącej. Niech będzie trochę dynamiki. Góra. Mhm. Uderzamy. Wiecie, co jeszcze można fajnego zrobić na krześle? Pajace. Zobaczcie. Wydech, wydech. I właśnie teraz je zrobimy. Wydech, wydech. Kolana na zewnątrz, ręce wysoko. Hop, hop, hop. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Usiądź ze złączonymi nogami. Mhm. Mocno dociśnięte guzy kulszowe. Z wdechem unieś ramiona do góry i z wydechem skręć się. Znowu, tak jak na początku, zahaczając kolano, tylko tym razem jesteśmy w siadzie. Drugą rękę opierając na, e, na oparciu. Możemy tutaj na siedzisku za sobą i robimy piękny skręt w kręgosłupie. Tylko chcę, żeby ten kręgosłup był wyciągnięty. Mam nadzieję, że taki jest. Wdech. Rośnij, z wydechem mocniej się jeszcze skręcaj. Kolana są w jednej linii, kolano, o które się opieramy, nie idzie w naszą stronę. Do nas ono właśnie chcemy je odwieść, żeby, żeby one były symetryczne. Wróć do centrum, ramiona do góry i skręcamy się w drugą stronę. Zahaczamy ręką o kolano, drugą ustawiamy o oparcie albo o siedzisko. Kontrolujemy nasze kolana, czy na pewno są połączone, czy na pewno tutaj jest jedna linia. Z wdechem rośniemy, z wydechem jeszcze mocniej się skręcamy. Wdech i wydech, wdech I wydech, wróć do centrum, wyciągnij ramiona. I teraz nogi ustawimy na szerokość bioder, postawimy lewą kostkę na prawym kolanie, tak żeby kolano opadło. Wyciągamy plecy, wyciągamy się i robimy skłon do przodu. To są też takie ćwiczenia, które my możemy robić w czasie pracy, jak siedzimy, żeby troszeczkę dać, e, odsapnąć kręgosłupowi, żeby ten kręgosłup był zdrowy, żeby nawet jeśli siedzimy, to żeby to było zdrowe siedzenie. I opuszczamy tułów właśnie za, za tę nogę, żeby rozciągnąć kręgosłup, żeby rozciągnąć mocno pośladek, który też przy, taki, przy takim siedzeniu jest bardzo pospinany. I zostajemy sobie w pozycji tyle czasu, ile potrzebujemy, nie teraz, bo, bo teraz robimy cały trening, ale w przypadku jak zechcemy w czasie pracy zrobić sobie chwilę relaksu, to właśnie jak najbardziej polecam to ćwiczenie. Wstajemy, zmieniamy nogę, teraz prawa kostka na lewe kolano, wyciągamy się, wydłużamy, tak jak chcielibyśmy położyć brzuch, właśnie przerzucić klatkę piersiową nad y, tą goleń, y, poza goleń. Ręce opuszczamy i trwamy sobie w tej pozycji, właśnie skupiając się na tym, jak reaguje nasze ciało, jak ono jest pospinane. Ja czuję w pośladach, że tam ciągnie mocno. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Rolującym ruchem przejdź do siadu i teraz usiądziemy w takim szerszym rozkroku. Tak jak robiliśmy plie przed krzesłem, to teraz opieramy dłonie o wewnętrzne uda i będziemy się odpychać od jednego uda, tak właśnie, żeby jeszcze się rozciągnąć, wyciągnąć nasze plecy i od drugiego. I jedno, i drugie. Mam nadzieję, że podobają Wam się ćwiczenia z krzesłem i że teraz jak już będziecie, będzie Wam w oko wpadało krzesło jakieś w domu, to będziecie inaczej na nie patrzeć. Jako super pomoc do zrobienia porządnego treningu. Mam taką nadzieję. Napiszcie mi koniecznie o tym. Jak tam ćwiczenia z krzesłem? Czy Wam się podobają? Czy lecimy dalej z krzesłami? I jeszcze ostatni raz odepchnijcie się. Okej. Połączcie ze sobą stopy. Z wdechem ramiona do góry, wysoko, wysoko. Z wydechem opuszczamy i obejmujemy swoje uda, przytulamy się. Jeszcze raz wdech, ramiona do góry. Z wydechem obejmujemy uda i patrzymy w drugą stronę, mocno się przytulamy. Z wdechem unosimy ramiona, z wydechem jeszcze raz mocno przytulamy uda, wyciągamy plecy na, na brzuch na udach, wdech i ostatni raz. Tak, dużo czułości i miłości dla naszego ciała.
Unieś ramiona jeszcze raz, wyciągnij się, przeciągnij. Ach, jak nam dobrze, a już zupełnie będzie nam najlepiej, jak teraz, właśnie opuszczając te ramiona. Możemy głośno razem i wyraźnie powiedzieć, mamy to! Wow, nasza kolejna lekcja kursu dla opornych za nami. Mam nadzieję, że bawiliście się świetnie, poćwiczyliście solidnie, uśmiechy pojawiły się na twarzy i przede wszystkim macie ogromne chęci, żeby lecieć dalej z tym koksem. Napiszcie mi koniecznie, żebym wiedziała co i jak. Super mi było się z Wami spotkać, nie mogę się doczekać kolejnych treningów. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, co sobie wymarzycie i, i czego chcecie, żeby wszystko się spełniało. Buziole dla Was i do zobaczenia. Mua, mua, mua! <laughs>